Siemanko, tutaj Saku, jest ze mną Dusty, Aloe 137 i Aloe zakłada dzisiaj gildię na SKKF, w której my będziemy.
Dobra, także uwaga, już tylko kurczaka zjem.
Teraz GZ.
Ostatni gryz. Jest!
Nice, GZ! <laughs> Nice!
O kurwa, to ja odjebałem. Tam jest.
Co za down?
Tam jest, zostawcie.
Nie, nie niszcz go! To trzeba tym, to trzeba, no.
Patrz, nawet nie gratulowali.
Ja się już sobie wykopię tutaj. Dobra, już was zapraszam.
Ja wyjmę diaksy. Na dołączenie.
Dusty, 8 diamentów.
Zaproś mnie. Zaproś mnie, szybko!
No, musisz opuścić, wpisz slash opuść.
Ja? I co mam opuścić?
Nie wiem, a jakiej gildii byłeś?
Jak ona się nazywała?
Nie wiem.
Tamta, co byliśmy wcześniej.
Rajta? Zaproś.
No.
8 diamentów.
Poczekaj. Dolacz MWNR. Czekaj, muszę odłożyć. GZ. Nice, nice, nice.
Teraz Dusty dołączaj.
Dusty, Dusty, Dusty. No dawaj.
Ale jak?
Musisz mieć 16 chyba diaksów? Czy ile?
Zaproś ekskluzyw. 11 diamentów potrzebujesz.
Musisz mieć tylko 11 diaksów.
Wiem.
Ja zrobię tego. Ja zrobię pizdona. Daj mi ktoś tego. Jeden redstone.
Jestem?
Tak, jesteś. Daj mi ktoś jeden redstone.
Czekaj, ja mam...
Dobra, dobra, daj. Mam, mam. Aloe, oddaj to.
Aż, fajnie, ja coś kupuję.
A jak wy chcecie te stołniarki?
O, poczekaj, ja zrobię tylko.
Ja mam dużo.
No dobra.
Ej, wejście trzeba teraz na dół.
Dobra, a jak się... Gdzie mam się wkopywać na dół?
Tam, gdzie jest dziura. Tam, gdzie jest dziura, to jest środek kubo...
Co?
No. Tu jest kuboid. Tu jest... Tutaj jest normalnie środek kuboidu.
Coś mnie klepie, coś mnie klepie, dwa zombiaki. Dobra, to się.